Myślę, że naszym sukcesem są nasi wystawcy. E, więc my tylko dajemy im przestrzeń, możliwość i, e, i okazję do tego, żeby się spotkać. A to dzięki Wam, dzięki e, odwiedzającym gościom oraz dzięki naszym wystawcom te targi po prostu mają taką renomę e, i e, są uważane za jedne z najlepszych w Polsce. I, i, to, i to właśnie oni tworzą klimat tego wydarzenia.
W tym roku mamy nowość, czyli strefę inspiracji tworzoną we współpracy z genialnymi markami A P P Wypożyczalnią Dekoracji, Pracownią Zieleni, Hello Calligraphy i słodycze na stołach są od Jagodowo. Jest to nowość, pomysł, żeby przedstawić parom gotowe rozwiązania, czyli kilka gotowych stołów aranżacji w różnych stylach, które będą mogły ich zainspirować do pomysłu na ich własny ślub.
No dzień dobry. Wpadłam odwiedzić Back to Nature, bo jestem za każdym razem, kiedy tutaj się odbywają te targi. Jesteśmy też jako ArtSize, ja, Gabi Prządka, zaprzyjaźnieni z właścicielami. Poza tym bardzo dużo też tutaj zaprzyjaźnionych firm i współpracujących z nami na co dzień z ArtSize się pojawia, więc jest to fajny moment, żeby się spotkać, żeby się przyszedł, żeby też zobaczyć, kto, ma, kto co ma nowego, kto jak podszedł do tego sezonu, także no, miejsce jest inspirujące, cudne w ogóle, także fajny przepis na niedzielę. Oczywiście zobaczyłam strefę inspiracji. Nasza współpraca z firmą A P P jest bardzo gorąca. Bardzo się cieszę, że jest w Polsce firma, która idzie za trendami, jest odważna i co sezon wprowadza nowe rzeczy, z których my jako ArtSize możemy korzystać. I faktycznie szybko jesteśmy informowani o tym, co się wydarzy i już projektując i sprzedając projekty jesteśmy w stanie to klientom oferować i być troszeczkę o krok do przodu. Cieszę się, że to też jest zgodne z trendami, czyli jesteśmy w stanie wybrać z tego asortymentu, z tych przedmiotów coś, co naprawdę na ten sezon działa. A co działa? No słuchajcie, przede wszystkim mocne kolory, tak? To, co ja mam też dzisiaj na sobie. Bardzo mocna inspiracja Diora i szeroko to widać na ulicach i szeroko to widać w designie. Szeroko widać tutaj na tych stołach i w tych nowych propozycjach. Wciąż nieustająco nature, czyli takie mm, kolory ziemi, nudy, to wszystko wciąż jest. Czyli delikatność i jasność to się pojawia. Trochę takich też zamglonych klimatów, więc tutaj też oferta takich zamglonych klimat, klimatów się pojawia. Także mamy trendy i mamy bardzo fajne elementy, żeby sobie po swojemu to wszystko kompilować, żeby sobie z tego korzystać. Także bardzo ciekawa strefa inspiracji. Tylko dzwońcie, korzystajcie, bo naprawdę jest z czego. Także serdecznie pozdrawiam.
Bo to jest e, wielka nobilitacja dla mnie, że, że A P P, dekor-, wypożyczalnia dekoracji wyszła do mnie z propozycją, żeby stworzyć taką strefę w, w ramach tutaj Back to Nature. Moim zdaniem jest to strzał w dziesiątkę, jest to naprawdę fajna, fajna inicjatywa, która pomoże trochę przybliżyć parom młodym właśnie, e, może taką, stworzy, stworzyliśmy, mam nadzieję, taką małą ściągawkę do tego, co właśnie teraz jest aktualne w trendach, w, w inspiracjach, w dekoracjach ślubnych. Stworzyliśmy tutaj dekoracje w charakterze letniej, wios-, wiosennej łąki. Mam nadzieję, że ta cała kolorystyka i forma, którą tutaj zapre-, zaprezentowaliśmy, będzie i w sumie odzwierciedla wstępne założenie. Mamy pozycję kwietną ułożoną w naczyniach na siatce florystycznej, czyli bez gąbki, bez plastiku, co jest też ważnym i myślę też będzie mocno w trendach przez najbliższe, najbliższe sezony. No bo jednak jest to w zgodzie i to ukłon duży do naszej planety, do, do natury, żeby jej dodatkowo nie zaśmiecać. Wykorzystałam do stworzenia tej kompozycji głównie kwiaty sezonowe. Mamy tam gałązki rodzimej zieleni, mamy gałązki kwitnące czy migdałka, mirabelki, kwiaty wiosenne, więc wszystko i cała kolorystyka oraz, oraz forma podania jest właśnie nawiązaniem do, do tego, co myślę, że lada chwila zadzieje się za naszymi oknami, na łąkach, na polach, w ogrodach. Bo następny stół jest białym, tutaj z mojej prawej strony, jest białym klasykiem. Jest to e, takie nowoczesne e, podanie e, takiego basicu ślubnego. E, mamy biały obrus, ale to jest niestandardowy obrus, to jest coś wyjątkowego. Myślę, że tutaj A P P więcej o tym powie, jak on jest skonstruowany i uformowany, ale jest po prostu to, co bardzo, bardzo lubię, czyli jest on, jest, ma formę przestrzenną, czyli już widać, wchodząc na salę, że coś tam się dzieje. Mamy połączenie bieli, złota i pudrowo-różowych i białych kwiatów. Cała kompozycja jest poniżej linii wzroku, więc jest ta swoboda, że goście weselni będą się widzieć, nie muszą robić uników, żeby, żeby zobaczyć swojego rozmówcę z naprzeciwka. Cała aranżacja jest wykorzystana właśnie na wiosennych, na sezonowych kwiatach. W kolorystyce ukochanej przez pary młodej, czyli to są pastele, jest to biel i bardzo delikatny róż w połączeniu ze złotem i z bielą obrusu czy zastawy. I jeszcze tak za mną, za mną z tyłu mamy też królującą już od, myślę, że jakichś dwóch sezonów propozycję w takich kolorach bardziej nude. Więc mamy tam beże, brązy, odcienie delikatnej musztardy, krem, nawet tam odcienie bieli.
I to wszystko też właśnie bardzo fajnie wchodzi w taką lekko spraną stylistykę. Mamy kompozycję na wysokiej podstawie, której tutaj też ze względów na przestrzeń nie umieściliśmy na stole, ale też fajnie by się sprawdziła na, na stołach.
Przede wszystkim pokazujemy nasze nowe produkty z tegorocznej kolekcji dwa tysiące dwudziestego drugiego. Są to zarówno krzesła, jak i nowe podtalerze, część nowych materiałów, które myślę są dość oryginalne i warto je zobaczyć. Nowe kolory, inna struktura materiału. No i tak jak mówiłam, krzesła, ciekawostka, myślę, myślę taki smaczek, lampy ratanowe, które jeszcze gdzieś tam rzadko przewijają się w głowach par, ale może już niedługo będą czymś głównym. Krzesła mamy zarówno metalowe w bardziej nowoczesnym klimacie, czarne Oslo, jak również bardziej w klasycznym nurcie krzesła drewniane z elementami ratanu, które w bardzo romantyczny klimat e, mogą wprowadzić nas na, na weselu. Myślę, że kolor, e, żywe, duże kompozycje kwiatowe e, i przede wszystkim kolory, które się już nie powtarzają aż tak często, może bardziej e, odważne. E, myślę, że też printy kwiatowe, które też mamy w naszej ofercie w tym roku, więc jak najbardziej tutaj e, do tego też staramy się zachęcać.
Spokoju i miłości.
Życzymy, żeby mieli tą odwagę, żeby podejść do tematu ślubu po swojemu, nie oglądając się na to, co doradzają im wszyscy ludzie dookoła, na to, co jest modne, na to, co wypada, a czego nie wypada, tylko żeby pomyśleli, co jest im najbardziej bliskie, co im się najbardziej podoba, co im najbardziej odpowiada i tak po prostu zrobili.
Płynnego przejścia przez, przez swoje śluby, przez swoje to najważniejsze w życiu przeżycie, także trzymam kciuki.
Mniej stresu, <laughs> choć to pewnie niełatwe, koloru i otwartości na nowe, nowe trendy, na nowe propozycje i miłości przede wszystkim.